No dobra, to szukamy tego szefa snajperów. Tylko jest trochę problem, bo nie mam snajpery. Ha! No dobra. Jakoś sobie damy radę. O, coś tu jest. O, i snajpera. No to super. Może wyeliminuję... Co to było? To już pewnie ten snajper. O, tam coś jest. Ha, tam jest snajper. Dobra, wyeliminuję sobie tutaj zombiaka, co by mi nie przeszkadzał. Kurczę, mało trochę mam zdrowia. Ty, chłop wyzdrowiał, a dalej wygląda jak zombie. No dobra. Coś tak trzęsę. A ty gdzie tak driftujesz? Pokaż się. Pokaż się. No, elegancko. A, nie zdążyłem? No, taką metodą. Ach, trafił mnie teraz. Co tam taka jakaś się poświata pokazuje? Co tak się drą tu obok mnie? Co się tu dzieje do cholery? Znów jakiś zombie żyga? Wyjazd stąd. Wyjazd. Ten już ledwo żywy w ogóle. Proszę bardzo. Masz. Jeszcze trzy szóstki na tym chamie. Jest taki gruby, że ci nawet nie mogą pomóc moje apteczki. Bandaże. Jeszcze raz się pokażę. O! Nie wiem, no. Co jest? Co znowu mi tu żyga? No jak mogę w takich warunkach pracować? No. Ile mam do niego razy strzelać? A ginże.
Masakra. O, wreszcie. Przemyślałem, że mnie trafi.
Get an I V in this man!
O, koniec misji. Dobra, to ja w takim razie tu ucinam nagrywanie i widzimy się za... no, za chwilę, nie? No, to się ładuje nowy level. Oglądamy.
Going into defib. ten C C's Amphidil, stat. Put them on the helicopter and get them out of here.
Nie wiem, czy ja zemdlałem, czy co to tam się podziało. W każdym razie gdzieś mnie tutaj holują. Helikopterem. O, jeszcze się pół budynku rozpieprzyło. Ten dalej żyga. O fuj. Armagedon. No to nie wiem, czy to teraz jest terrorystów wina. O fuck. Pamiętajcie, ta gra nie jest dla dzieci. <laughs> Na pewno. No przecież to będzie... Ojej. Plasnęło dobrze. O kurna, teraz zielonego gazu to w cholerę tutaj widzę. No, halo. Dobra, to przy... No dobra, załadowało się już.
Look, gringos, mi amigos are helping us. Tequila.
Let's go! Podążaj za machającymi flagami. No, mowa. A tu co do mnie strzeliło? Dobra, kurczę, jest dopiero dziesiąta rano.
Twenty dollars to park here.
Gdzie następna machająca flaga? Tu, okej. Wezmę sobie jednak kałasznikowa. Wow.
The lot closes at midnight.
Gdzie? Tu? Dobra. O, żygające żygoloki.
Keys in the car.
Kurczę, jest dopiero dziesiąta rano, jak... O, co to jest? A, a bandaż tylko. Yy. Kurna, jednak chyba będzie to lepszym pomysłem.
Tequila.
Jak jest dopiero dziesiąta rano, przecież to jeszcze cały dzień przed nami.
twenty dollars to park here.
Ojej.
The lot closes at midnight.
Co się tu dzieje, że tak...
Leave your keys in the car.
To, to, to przecież nie udało się... Snajper jest. Szmaciarstwo. Jeszcze gdzieś któryś?
Hola, amigo.
Gdzie teraz mam iść? A tu co się dzieje? Magazynek, dobrze.
Tequila.
Ach, wstają tu zombie. Dziesiąta rano, pomyślcie sobie, co będzie się działo około godziny, ja wiem, szesnastej?
I want some brain.
A coż mi tu przeszkadzasz, człowieku? Czy tam nie człowieku, bo zombie. O, coś się zaczęło dziać. Cóż to jest? O! Mamy super bohatera jakiegoś. Zeronator.
Look at those damn fools.
O kuźwa.
You gotta be shitting me. They're in our way. Let's get them.
Zniszcz superbohaterów. Trzech. O kurna, nie no, bez jaj. Dobra, to robimy tutaj siekę. Ta gra to jest dobrze przerysowana parodia wszystkich chyba gier, jakie tylko można sobie wymyślić. A ja. No. Już zabili mnie. Bo. Dobra, zobaczmy, gdzie mam respawn. Halo, halo, halo. Nie żygać tu dla mnie. Do mnie. Na mnie. Dobra, teraz sobie wezmę kałacha nad superbohaterów. Nie da się tego przełączyć, da się. Może bym załatwił jednego, to szybciej by to jakoś poszło. Nie działa, cholera. Z jakieś osłony sobie zakładają. Jest jeden, dobra. A ginże, babo.
No nie, rozwalili mnie znowu. Obciach, jak nie wiem co. Dobra. Nie żygaj, że na mnie. Jeszcze tu mam jakieś naboje chyba, tak? Jeszcze raz mnie obrzygasz, to cię zabiję. No, cholera. Nie wiem, shotgun będzie chyba lepszy. Walę w jednego. Kuźwa, skończyły mi się naboje. Ach, gdzieś tu, no, coś tu znajdę? Łom mi niepotrzebny. Kurde, no jak ich załatwię? Ginże, babo. O, luks. Jeszcze mi tylko gruby został. Ha! Może metodę wymyślił na nich. Ach, za trzecim razem się udało. No nic, przepraszam was, że aż tak to długo trwało. Natomiast nie tnę tutaj nic, żeby to wyglądało całkiem naturalnie. Co to jest? Za glut. W ogóle to gdzie mam iść? Tam żygojolaki to pieprzę. O, tu jest coś, strzałeczka. A, dobra, zapisuję.